Cześć, witam Was serdecznie na kolejnej lekcji online. A dzisiaj będzie o uczeniu się słówek. Jedni to lubią bardziej, inni mniej, no ale żeby cokolwiek powiedzieć, no jakieś te słówka trzeba znać. A zatem dzisiaj postaram się Wam pokazać i zachęcić do pewnego krótkiego zadania. Zapraszam. No dobrze, w jaki sposób uczymy się słówek? Otóż no, moich uczniów zachęcam do otwarcia sobie podręcznika na stronie 78, no bo trzeba mieć jakąś listę, załóżmy coś, czego chcemy się nauczyć, prawda? No dobra, czyli moi uczniowie, zapraszam, strona 78, gdzieś jeżeli ktoś nas ogląda, kto nie jest moim uczniem, no to wszystko jedno, jakakolwiek lista słówek, jakikolwiek korpus powinien tutaj się z grubsza mniej więcej sprawdzić. No i teraz co? Jeżeli podejdziemy do tego metodą tradycyjną, czyli zaczniemy od tego, że afford to jest mieć na coś pieniądze, stać kogoś na coś, innymi słowy pozwolić sobie na coś finansowo, attend, uczęszczać, chodzić do szkoły, tak, state school, szkoła państwowa, cost to koszt, develop, rozwijać, new skills, nowe umiejętności, get an education, zdobywać wykształcenie, get good grades, dostawać dobre stopnie, grade, ocena, hardworking, pracowity. I w tym momencie, jeżeli ktoś mnie zapyta, co znaczyło afford, to ja już nie pamiętam. Bo tak to z grubsza wygląda. Czyli uczymy się całą listę i nagle, dobra, przejedziemy ją jeden raz i umiemy. I to wszystko. No, okazuje się, że to nie do końca jest najlepszy pomysł, bo po nauczeniu się 20 słówek pierwszego już w zasadzie nie pamiętamy. No dobra, no to jak? I tu powraca coś, co gdzieś tam już wielokrotnie mówiłem. My nie mówimy słowami, mówimy zdaniami. To zdanie jest tym nośnikiem informacji, to zdanie jest tym komunikatem. Nawet jeżeli używamy czasem pojedynczych słów, wyobraźmy sobie, ktoś przebiega przez ulicę, samochód, ktoś nam krzyknie. No to to nie jest, że samochód, ale co, zielony, niebieski, nowy, stary, duży, mały, ale co samochód, jedzie, stoi, zepsuł się. Nie. Uważaj, bo jedzie samochód i za chwilę pod niego wpadniesz. To to samochód oznacza.
I podobnie rzecz ma się z pozostałymi zdaniami. Nawet jeżeli zdanie gdzieś jest krótkie, skrócone nawet do postaci jednego słowa, to jeżeli ma ono odpowiedni kontekst, to my jesteśmy w stanie domyślić się, jakie zdanie za tym stoi. I dokładnie to samo robimy w języku obcym. Posługujemy się zdaniami. A zatem, żeby nauczyć się tych zdań, żeby gdzieś nauczyć się tych słówek, żeby gdzieś te słówka zapadły nam w pamięć, musi się utworzyć powiązanie między tym, co mówimy, a jakimś odniesieniem do rzeczywistości, najlepiej konkretną sytuacją. Dlatego, co ja zawsze Wam proponuję, uczcie się słówek przez robienie z nimi zdań. Owszem, ich będzie wtedy mniej. To jest oczywiste. Natomiast po pierwsze, wyselekcjonuje się Wam to przede wszystkim, czego chcecie się nauczyć. Bo niektóre będą bardziej przydatne, inne mniej przydatne. Natomiast te, które najbardziej będą Wam przydatne, z tymi najfajniej będzie się Wam te konteksty robiły. Oczywiście z czasem tych mniej przyjemnych też trzeba się nauczyć, ale nie łudźcie się, nigdy nie nauczycie się wszystkich, wszystkich słówek. Nawet każdego gdzieś tam zdającego maturę, egzamin FCE, czy tam FC, czy Proficiency, czy tego typu rzeczy, czy każdego nauczyciela gdzieś, każdego da się złapać na jakimś słówku, którego nie będzie umiał, nie będzie znał, bo nie da się znać wszystkich. Z bardzo prostej przyczyny, bo wciąż powstają nowe. Ale właśnie uczenie się słówek przez robienie z nimi zdań, to jest to, dzięki czemu mamy szansę tych słówek się nauczyć, te słówka zapamiętać i umieć tych słówek później używać. A o to właśnie chodzi. No to najprostsza wersja tego ćwiczenia. Czyli bierzemy sobie słówko i robimy z nim zdanie, tak? No to afford to jest pozwolić sobie na coś finansowo. Czyli na przykład I cannot afford a new car. Czyli nie mogę sobie pozwolić na nowy samochód. Tak? I cannot afford a new car. Drugi mamy, jak tam wyraz niech będzie certain. Pewny, pewien jakiś. Tak? Tylko to nie jest, że no też, że pewny siebie w pewnych kontekstach też, ale to jest pewien jakiś. Tak? It is true to a certain extent. To prawda do pewnego stopnia. It is true to a certain extent. Jak będę miał takie zdanie, it is true to a certain extent, no to prawda do pewnego stopnia. No i to już mniej więcej wiem. Develop, rozwijać, takie zdanie. Tak?
Attending school helps me develop my skills. Tak, czyli uczęszczanie do szkoły pozwala mi rozwijać moje umiejętności. Następne słowo mamy tam primary school, szkoła podstawowa. I remember my first day at primary school. Pamiętam mój pierwszy dzień w szkole podstawowej. Tak? Czyli robimy zdanie i to zdanie gdzieś staramy się zapamiętać, tam staramy się zrozumieć. I w tym momencie jest o wiele większa szansa, że to zdanie zapadnie nam w pamięć i gdzieś będziemy potrafili tego słówka, którego użyliśmy w tym zdaniu, używać w kolejnych innych zdaniach. Nieco trudniejszą wersją tego ćwiczenia jest zrobienie zdania sensownego, logicznego, w którym będą dwa słówka. I to dwa losowo wybrane. Tak, czy też następujące po sobie. No powiedzmy, że mamy provide i science. Obok siebie tutaj mam w podręczniku provide i science. Tak. No to spróbujmy. I must provide equipment for my science classes. Czyli muszę zapewnić, muszę udostępnić, przygotować wyposażenie na moje zajęcia tam z fizyki czy chemii. Science to jest tam pół na pół, tak? Czyli I must provide equipment for my science classes. Czyli muszę przygotować wyposażenie na moje zajęcia z fizyki czy tam z chemii. Tak? Następne mamy para wyrazów. Short test i state school. Short test, czyli kartkówka. Ach, nie lubię tego wyrażenia, szczerze mówiąc, no ale powiedzmy. I state school, szkoła podstawowa. No dobra, no to teraz spróbujemy zrobić zdanie z tymi dwoma wyrazami. Short tests are the most popular way of assessing students at state schools. Tak, czyli kartkówki są najpopularniejszą metodą oceniania uczniów w szkołach państwowych. Tak? Czyli w ten sposób łączymy te dwa zdania, te dwa słowa ze sobą w jednym zdaniu. Tak? Powiedzmy, mamy wyraz cooperate i cycling trip. Cooperate, czyli współpracować, i cycling trip, wycieczka rowerowa. Oh, well, okej.
The participants of the cycling trip cooperated really well to reach the destination. Czyli uczestnicy tej wycieczki rowerowej współpracowali naprawdę dobrze, żeby osiągnąć cel, dojechać do końca. Tak, czyli da się tworzyć z par wyrazów zdania, które będą miały jakiś tam wspólny sens. No i wreszcie trzeci sposób uczenia się słówek. To już jest taka troszkę, powiedzmy, jazda bez trzymanki, bo próbujemy stworzyć opowiadanie. Z wybieranych po kolei wyrazów albo z wybieranych losowo wyrazów, wszystko jedno, staramy się utworzyć opowiadanie. Oczywiście nie jest to opowiadanie, bo opowiadanie ma pewną strukturę. Ma tam osadzenie sceny, ma rozwój zdarzeń, ma wydarzenie kulminacyjne, rozwiązanie, odczucia bohaterów i tak dalej, i tak dalej. Cała struktura opowiadania jest dosyć skomplikowana, więc tutaj musiałbym osobny materiał zrobić o tym, jak pisać opowiadanie. Natomiast co jest możliwe, to zrobienie takiego subiektywnego strumienia świadomości, powiedzmy mniej więcej, czyli coś na kształt opowiadania, czyli szereg powiązanych ze sobą zdań w jakiś, powiedzmy, w jakąś jedną wspólną całość. No dobra, jakby to mogło wyglądać? Mamy extra class, czyli zajęcia dodatkowe albo lekcja dodatkowa. We had an extra class because we failed our test. Następny wyraz guess, sądzić, przypuszczać, zgadywać. I guess the teacher was really angry with us. Well, that's typical for public school. Public school, następne słowo. Where teachers get angry with students. Przesadzam w tej chwili, żartuję, ale. So, we decided to record the teacher. Record, nagrywać. So we decided to record the teacher. Especially the way his behavior relates to ours. Czyli to, w jaki sposób jego zachowanie odnosi się do naszego. Tak? Czyli w ten sposób tworzymy pewien strumień, jakiś ciąg logiczny, gdzie te zdania następujące po sobie tworzą pewną sekwencję zdarzeń i to w tym momencie gdzieś tam też jest jakimś sposobem na nauczenie się słówek. Przy okazji tutaj padło słowo record i to jest nagrywać jako czasownik. Natomiast mamy wyraz pisany identycznie record i to jest rzeczownik, nagranie albo zapis. Więc tutaj przy okazji musimy pamiętać o tym, że record to jest nagrywać, krótkie i i akcent na drugą sylabę. Natomiast record z akcentem na pierwszą sylabę i tam jest e, no to to jest nagranie. Ale to taka mała dygresja. W każdym razie uczenie się słówek no nie zawsze jest tą taką najprzyjemniejszą sprawą. Natomiast tak jak mówiłem, no trzeba się tego w jakiś sposób nauczyć, w jakiś sposób trzeba to opanować. I moją propozycją zawsze było i zawsze jest, żeby robić z tym zdania. W ten sposób nie będzie tych słów jakiegoś super ekstra nie wiadomo ile dużo, ale też ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja nie robię kartkówek na zasadzie to, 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 to i to, tylko kartkówki, jeżeli robię ze słówek, to robię na zasadzie powiedz mi, czego się nauczyłeś. Tak, czyli mamy pewien obszar, pewien korpus i z tego pokaż mi, ile słówek się nauczyłeś. I to jest dla mnie bardziej sensowne, bo pozwala wam wybrać to, czego wy się chcecie z tego nauczyć. A zatem ćwiczenie na dzisiaj. Chciałbym, aby moi uczniowie klas pierwszych z tego tutaj korpusu na stronie 78 i 79 z tych słówek wybrali 20 słówek i tych 20 słów, z tymi 20 słówkami zrobili zdania po angielsku. W jaki sposób? Ano w taki sposób, że oczywiście to zdanie musi być logiczne, musi być sensowne. Natomiast proszę mi nie pisać jego tłumaczenia, no bo to nie ma dla mnie sensu, że wy przepiszecie z książki, że na przykład rope to jest lina. To niczego nie wnosi. No fajnie, że przeczytałeś, ale no dobrze. Nie? Zrób mi z tym zdanie sensowne, żebym ja faktycznie widział, że na przykład rope to jest ta lina. Tak? Podobnie brave, odważny. No co z tego, że wy mi napiszecie, że brave, odważny, też widzę, też mogę to przeczytać. Nie, ja bym chciał zdanie. Na przykład I am very brave at school. Jestem bardzo odważny w szkole, tak? Because I answer all the questions. Bo odpowiadam na wszystkie pytania. Even if I am wrong. Nawet jeśli nie mam racji.
Tak więc to w tej chwili troszkę przesadzam. Natomiast istotą jest to, że staramy się zrobić zdania z tymi wyrazami i właśnie te zdania chciałbym, żebyście mi przesłali albo w komentarzu, to znaczy moi uczniowie za pomocą mobidziennika, za pomocą gdzieś tam sposobów tych nieco bardziej sformalizowanych w szkole. Natomiast jeżeli ktoś nie jest moim uczniem, ale chce, ma jakiś korpus, którego ma się nauczyć i chce poćwiczyć właśnie takie robienie zdań, to w komentarzu można gdzieś takie zdania umieścić. Ocenię, na pewno, znaczy ocenię, na pewno odniosę się do tego, napiszę informację zwrotną. Tak więc zawsze zachęcam serdecznie do kontaktowania się ze mną. To tyle na dzisiaj. Ja Wam życzę dobrego, radosnego jak zwykle dnia, spokojnego dnia, bezpiecznego i przede wszystkim zdrowego. Dalej mamy tę naszą pandemię koronawirusa. Nie wychodźcie z domu, spędzajcie ten czas pożytecznie, właściwie i dobrze. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!